Witajcie, moi drodzy. Dzisiejszy materiał chciałbym poświęcić mojej nowej konsoli, jaką dzisiaj nabyłem, a jest to Nintendo Switch. Tutaj. Powiem Wam, jestem bardzo zachwycony, zadowolony tutaj tym no, moim nowym nabytkiem. Długo się wahałem, jaką tutaj konsolę wybrać. Czy może zwykłego D S a, czy może tu dwa D S a, trzy D S a, czy znowu Switcha. No i tak myślałem, myślałem, no i w końcu się przełamałem, no i jednak wybrałem Switcha. Wielu ludzi mi go polecało, więc postanowiłem tutaj zaryzykować i go kupić. Na razie jestem na etapie rozpracowania tej konsoli, uczę się jej, poznaję ją. Jak sami widzicie tutaj, tu mam kabel jeszcze nawet nie, nie, nie otwarty. Tu jest ładowarka. Swoją drogą muszę Wam powiedzieć, nie wiedziałem, że ona jest taka, że ona jest taka spora. Naprawdę ogromna ta ładowarka jest. Tutaj oczywiście pudełko Nintendo Switch. Tu jest stacja dokująca. Powiem Wam, z tą stacją tutaj wiążę duże nadzieje. Postanowiłem, że będę grał nie tylko tak mo-, przenośnie, mobilnie, ale również tutaj yy, będę też grał po prostu stacjonarnie, tak jak na zwykłych konsolach, jakie, jakie obecnie posiadam. To jest też fajne, Wam powiem. To mnie tak zaciekawiło, że z tych Joy-Conów, które tu są, można stworzyć yy, pada normalnego, tak jak na zwykłe konsole. To będzie naprawdę, jeszcze tego, jeszcze tego nawet nie wpinałem, ale myślę, że będzie się prezentowało zacnie. Tu mam jakieś takie rzeczy do Joy-Conów, sam nie wiem, co to jest, będę musiał to otworzyć dzisiaj i zobaczyć. Nie pytajcie mnie, ile, ile płaciłem za tę konsolę, ale uważam, że warte było to tych pieniędzy. Konsolę już skonfigurowałem, internet jest. Tutaj teraz myślę nad grami, jeszcze nie mam ani jednej gry na to. Zobaczę, co jest w e-shopie, zobaczę, jakie są gry. Napiszcie też w komentarzach, jakie polecacie tutaj na start gry. Tutaj, czy to będzie Mario, czy Pokémon. Napiszcie, jestem ciekaw waszych, waszych opinii. No, także tutaj ten krótki filmik dzisiaj chciałem wam tutaj umieścić, pokazać i no i pochwalić się, prawda, że nabyłem tutaj nowy sprzęt. Coś czuję, że czekają mnie tutaj niezapomniane szpile. Także, także no to tyle. Także naprawdę jestem tutaj no bardzo zadowolony, bardzo naprawdę. Tutaj ta konsola to jest rewizja druga z tego, co wyczytałem, czyli ta ulepszona wersja. Wiele się też mówi o tych Joy-Conach. Mam nadzieję, że tutaj mi długo, e, długo będą pracowały, że będą e, sprawne, prawda, że będą działały.
No, także taki dzisiaj właśnie chciałem się z Wami podzielić tym krótkim materiałem. Oczywiście jak zwykle na spontanie nagrywam. No, także napiszcie w komentarzach, co sądzicie i podzielcie się opiniami, jakie gry polecacie na, na tą konsolę. Tutaj. To mnie szczególnie tutaj ciekawi. Dobrze, to ja już idę tutaj dalej rozpracować tę konsolę. Do następnego odcinka. Cześć!